Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drogie dzieci. Dzisiaj opowiem Wam o czymś bardzo ciekawym i ważnym w świecie komputerów. To coś nazywa się programowaniem obiektowym. Może brzmi to trochę skomplikowanie, ale nie martwcie się, razem z naszymi zwierzątkami wszystko zrozumiemy. Na placu zabaw spotkały się papuszka i świnka morska. Papuszka, która zawsze lubi powtarzać to, co usłyszy, zaczęła mówić o programowaniu obiektowym. Świnka morska, zwinna i inteligentna, próbowała zrozumieć, co to znaczy. Papuszka myślała, że programowanie obiektowe to po prostu układanie klocków w różne kształty, bo przecież obiekty to rzeczy, które można zobaczyć. Świnka morska zgodziła się, że to brzmi zabawnie, ale nie była pewna, czy to prawda. Na koniec wyjaśniłam, że programowanie obiektowe to sposób, w jaki komputery uczą się myśleć o rzeczach jako o obiektach, które mają swoje cechy i mogą wykonywać różne zadania. Przy stawie spotkali się szczurek i żabka. Szczurek, który zawsze ma pomysł na rozwiązanie problemu, opowiedział żabce, jak używał programowania obiektowego, aby zorganizować swoje dane. Żabka, skoczna i szybko adaptująca się, była pod wrażeniem, jak szczurek stworzył program, który pomógł mu znaleźć wszystkie ulubione miejsca do skakania. Wyjaśnił, że dzięki programowaniu obiektowemu szczurek mógł stworzyć obiekty, które przechowują informacje o każdym miejscu, a potem łatwo je znaleźć. Przy pomoście pszczółka i pajączek rozmawiali o zadaniu, które im zadałam. Pszczółka, zorganizowana i pracowita, powiedziała, że programowanie obiektowe pomaga jej w pracy zespołowej, ponieważ każdy obiekt ma swoje zadanie. Pajączek, kreatywny twórca sieci, dodał, że dzięki obiektom może budować swoje strony internetowe w sposób uporządkowany. Oba zwierzątka doskonale zrozumiały, jak używać programowania obiektowego w swoich projektach. Podsumowując, programowanie obiektowe to sposób myślenia o programach komputerowych jako o zbiorze obiektów, które mają swoje cechy i mogą wykonywać różne zadania. Dzięki temu możemy tworzyć bardziej zorganizowane i łatwiejsze do zrozumienia programy. Dziękuję Wam za wspólną naukę i do zobaczenia następnym razem.